Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii horoskopy. W dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop na listopad roku dwa tysiące dziewiętnastego dla Skorpionów. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, opisując zdarzenia. Zatem jeżeli lubisz, lubicie konkrety, to ten horoskop najprawdopodobniej przypadnie Wam do gustu. Pamiętajcie jednak o tym, że horoskop to jest historia możliwych zdarzeń, na które zawsze i wszędzie macie wpływ. Karty to nie wyrocznia, karty to wskazówki. E, horoskop może nie z każdym rezonować, jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli nie, to być może za jakiś czas to się zmieni, zatem warto podglądać, e, zaglądać. E, kochani, na kanale nie tylko horoskopy, seria Pick a Card, w której Wy aktywnie również bierzecie udział, dostajecie odpowiedź na zagadnienie, które jest w Pick a Card zawarte. Jak to wygląda tutaj w proponowanych? Wasze pytania, moje odpowiedzi, czyli wyślecie es em esy, ja odpowia-, odpowiadam Wam na es em esy. Tutaj przykładowy filmik, zatem zapraszam. Również informacje dodatkowe są w opisie filmu, zatem a, wystarczy kliknąć w a, więcej tutaj i, i będziecie mieli też tutaj informacje. E, ch-, e, numerologia i wiele, wiele jeszcze innych z playlist, które się tu znajdują. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do, do zaglądania, do a, zwiedzania kanału. A jeżeli Wam się podoba to, co robię, proszę o łapkę w górę, a jeśli chcielibyście pozostać ze mną dłużej, to subskrypcja mile, mile widziana. Kliknięcie dzwoneczka daje Wam taką opcję, iż będziecie dostawać powiadomienia, kiedy co nowego się pojawia na kanale. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Będziemy za chwilkę, to znaczy ja będę dla Was wyciągała karty dla Skorpionów na listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Oczyszczam w tym momencie karty, napiję się łyka kawy. Dzisiaj również po horoskopie wyciągnę przesłanie z kart anielskich dla Was. O tak. I tu podłączamy mhm. wideo i plum. Tylko tutaj troszkę to przesunę. O tak. No dobrze. Czyli Skorpion, listopad. Talia to tarot snów, nie czytam odwróconych kart. Pierwsza karta mówi, z jaką energią wchodzicie w listopad, to co było poprzednio, bądź z jaką nadzieją wchodzicie na ten miesiąc. Skorpion, pokażcie karty.
Jaka tutaj jest możliwa historia zdarzeń? Skorpion, możliwa historia zdarzeń dla Skorpiona, możliwa historia zdarzeń dla Skorpiona w listopadzie. I teraz tak, pierwsza karta. Pierwsza karta, układ y, mówi kartę diabeł. Karta diabeł mówi o tym, aby po pierwsze e, uważać na transakcje wiązane, które spowodują, że nie umiecie się w, jakby wyjść spoza tego. Czyli na przykład umowy, które podpisujecie, żeby nie były tak zwanymi mm, ograniczającymi. Karta diabła też mówi, uważajmy na przysługi, którym nie rób komuś dobrze, nie będzie ci źle. W tym miesiącu jest to wskazanie dla Was. Czyli jeżeli ktoś Was prosił o jakąś przysługę, która nie jest zgodna z polityką danego miejsca, bądź zgodna z prawem, to karty pokazują, że możecie sobie narzucić kajdany na ręce i będzie się trzeba często, gęsto tłumaczyć. Zatem coś takiego. W zdrowiu, gdybym miała podpowiedzieć, to karta diabła prosi, zwróćcie uwagę na stany zapalne w organizmie. A tutaj zobaczmy, układ moczowy też się tu pokazuje w całej tej rozciągłości. Zaraz zobaczymy, co tutaj dla skorpionów się dalej rysuje. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj jeszcze tych, nazwijmy to, spraw zdrowotnych i od nich tutaj będę mówiła, chciała gdzieś tam rozpocząć, skoro karty same gdzieś tam ten, tą historię tu rozpoczęły. Zatem, moi drodzy, ja sobie pozwolę to przeciągnąć do góry, żebyście widzieli całość. O, myślę, że tak będzie dobrze. I teraz tak, skorpiony, które planują dzieci. Karty pokazują, że jest tu pokazana ciąża, być może mnoga lub efekt ksero, czyli coś takiego, że jeżeli był chłopiec, to będzie chłopiec, jeśli była dziewczynka, to będzie dziewczynka, lub właśnie ciąża mnoga, jeśli u Was coś takiego gdzieś tam wcześniej się zrealizowało, czy też mieliście historię w Waszych rodzinach, ciąża mnogie. Z tego, co mnie wiadomo, ciąża mnoga się pokazuje co drugie pokolenie. Zatem coś takiego się tu też zarysowało. Zwróćcie uwagę na energię, układ moczowy, bo mi się tu dwa razy też podbija w historiach zdrowia. I karty też pokazują, że niektóre skorpiony mogą korzystać z medycyny również i tej niekonwencjonalnej. Nie zamiast, ale również. Zamiast na przykład tej, nazwijmy to tradycyjnej, tylko w połączeniu i wtedy gdzieś tam jest tu coś ustabilizowane. Zatem jeżeli myślałaś, myślałeś o tym takim kroku, to karty pokazują, że warto. Dalej. Patrząc na karty, moje drogie skorpiony, w historiach tych partnerskich mam pokazane, że skorpiony, które szukają przyjaciół, z którymi chcielibyście po prostu najzwyczajniej w świecie porozmawiać, bywać. Jak najbardziej będzie to możliwe. Będą to dwie postacie, dwie osoby, być może para, być może ktoś, kto już się wcześniej gdzieś tam kumpluje bardzo blisko i Wy dołączacie właśnie do tej dwójki i będzie to możliwe długofalowe, nazwijmy to, e, historia, długofalowe działanie w przyjaźni czy też intratnej znajomości, intratnej nie w aspekcie zawodowo-finansowym, tylko że Wy będziecie czerpali z tego e, korzyści z każdej z możliwych, z, z każdych możliwych stron, czyli jedna strona będzie gdzieś tam potrzebowała wsparcia, drugiej je da i tak dalej, i tak dalej. Zatem coś takiego. Jeżeli chodzi o kwestie partnerskie, tutaj osoby, które szukają partnerki na życie, karty wskazują, że w otoczeniu ona jest. Zatem rozglądajcie się z otoczenia, z otoczenia być może Waszych przyjaciół, Waszych znajomych, w każdym razie ona tam czeka na Was. Jeżeli chodzi o kwestię dalszej historii, osoby, które gdzieś tam w pracy na kogoś zerkają i chcieliby tutaj zmierzać w kierunku związku, to jeżeli Was interesuje tak zwany romans, to coś takiego się może zarysować. Jakby historii trwałej tutaj nie widzę, a, a romans co i owszem, no, każdy z nas czegoś innego w tych relacjach potrzebuje i karty też tutaj to nadmieniają, czy też wskazują. Cóż jeszcze? Osoby, które szukają partnera na, na życie. Karty tutaj pokazują, że będą dwie jakby historie, ale to raczej pod koniec listopada. Osoba, która będzie chciała jakby wchodzić w relację tak zwaną ukrytą, czyli nie afiszować się, nie pokazywać, bądź jako ta druga w związku, a to tam panie, które gdzieś tam, czy też panowie, którzy, bo tu jest kapłan i kapłanka, to jest relacja w ukryciu, oni się nie pokazują. Ale dlaczego o tym mówię? Bo kapłanka i kapłan bardzo często jest tak, że tych dwoje nie chcą się pokazywać. Być może Wy będziecie w związkach jeszcze i gdzieś tam Wy się siebie uczycie, czy też próbujecie. Tak to może być. Panie, które w jakiś tam sposób, czy też panowie, którzy chcą funkcjonować z mężczyzną na tak zwanym tutaj gruncie już otwartym, towarzyskim, to tutaj raczej ktoś pojawiający się znikający. Karty też pokazują, że możecie poznać osobę, która jest bardzo już mocno doświadczona, ale też rozwinięta na poziomie duchowym. I żeby Was to nie przestraszyło, bo ta osoba jest tu, a Wy tutaj gdzieś tam umykacie, a później jest ta druga, druga historia. Osoby, które są w związkach. Karty pokazują tutaj, że no właśnie ta ciąża im się pokazuje, być może bliźniacza, być może właśnie nazwijmy to ta sama płeć drugi raz, która gdzieś tam była wcześniej, jeżeli już posiadacie tutaj dzieciątko. Ale również karty pokazują, że będziecie w coś wspólnie inwestować, że długo najprawdopodobniej się nad czymś tam zastanawialiście i a faktycznie ta inwestycja Wam się opłaci. Jeżeli coś sprzedawa-, chcieliście sprzedać, jeżeli w jakiś tam sposób coś się ciągnęło za Wami, bo na przykład dom sprzedajecie już trzy lata i nie chce się sprzedać, no to gdzieś tam może to się w końcu zacząć realizować i to będzie przez ludzi. Na zasadzie mówcie i ci ludzie Wam to w cudzysłowie sprzedadzą, tak? Zatem taka jest tu historia. W historiach a, e, tutaj zawodowych uśmiechnęłam się, bo e, zauważyliście, że, moi, że bardzo często używam słowo historia. Staram się nad tym też panować, ale nie zawsze mi wychodzi, przepraszam. Cóż, cóż tutaj dalej w historiach tych, no właśnie, zawodowych. Karty pokazują, że te osoby, które gdzieś tam będą cierpliwe i będą z pozycji obserwatora więcej zyskają niż jak będą chciały robić coś na łapu-capu. Bo jeżeli będziecie czekali, będziecie gdzieś tam działali, ale skrupulatnie zbierali sobie właśnie plusy w pracy, to jest możliwe Wasze docenienie, ale to docenienie, które już będzie takie nie na zasadzie plus sto złotych, tylko znacznie, znacznie więcej. Zatem cierpliwość, również tutaj inicjatywa własna będzie wskazana. Osoby, które szukają pracy, karty pokazują tutaj, że jest to możliwe, ale to może być zupełnie coś nowego, bo jest karta głupca. Karta głupca pokazuje bardzo często, że będziesz się zajmowała, będziesz się zajmował zupełnie czymś nowym, czego jeszcze wcześniej tutaj nie robiłaś, nie robiłeś, bądź zupełnie coś innego niż dotychczas się realizowało. Zatem osoby poszukujące pracy, raczej nowa branża, nowa dziedzina, nowe możliwości niż to, które gdzieś tam teraz realizowaliście. A to jest raz. A pozycja awansu jest możliwa, ale właśnie przy cierpliwości i własnej inicjatywy, inicjatywy i zostaniecie zauważeni i wtedy sowicie tutaj wynagradzani. Osoby, które chcą zmieniać pracę, karty pokazują, że ta zmiana nie do końca, czyli jest przeskok z miejsca A do miejsca B, może się realizować w czasie, o którym gdzieś tam wcześniej było realizowane, bo tu mam ogromną, ogromne przesunięcie w czasie, że coś takiego jakby zostało odroczone, bo ktoś coś gdzieś tam najprawdopodobniej zaniedbał albo się u góry historie władzy pozmieniały i trzeba starać się o pewne rzeczy zupełnie od, od nowa. No to zobaczmy, co tutaj jest w ogólnym. Karta Sprawiedliwości. Karta Sprawiedliwości nas rozlicza. Ile dajesz, tyle weźmiesz. Karta Sprawiedliwości, a również weź białą kartkę, przedziel ją na, plu, na pół i weź sobie plusy i minusy, które gdzieś tam są przy tobie i popracuj nad tymi minusami. Karta Sprawiedliwości również mówi o tym, że będzie to czas listopad rozliczeń. No zbliża się też końcówka roku, też podsumowujemy rok, rozliczamy, a tutaj jakby skorpiony wcześniej też to miały realizować. Karta Sprawiedliwości, uważajcie na aspekt prawny, który może Was sięgać. Nie bez powodu widać się pokazała ta karta na początku, która prosi o tym, uważaj na umowy i tego rodzaju historie. Zatem tak to wygląda. Mam nadzieję, że horoskop Wam Przybliżę możliwą tutaj, e, możliwy scenariusz zdarzeń, że będziecie wiedzieli, jak się po nich poruszać i pamiętajcie też o tym, że horoskop to wskazówki, możliwy bieg zdarzeń, na który macie zawsze wpływ i nie dajcie sobie powiedzieć, że jest inaczej. Życzę Wam, kochani, wszystkiego co najlepsze, samych pozytywnych zdarzeń i jeżeli jest coś, co Wam tu gdzieś tam nie do końca z Waszą energią i ochotą jest po drodze, to czas na zmianę. Jeśli jesteście na to gotowi, to śmiało. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Całuję. Pa, pa. No i jakie papa? No karty anielskiej nie było, prawda? Zadałem kartą, kartę anielską, włączę tu podgląd i by było zapomniane. Karta anielska na, na koniec. Karta anielska na koniec. Przesłanie z kart anielskich dla skorpionów. Archanioł Uriel. Archanioł Uriel działa za pośrednictwem rubinowego promienia złożonego z purpury i złota. To promień mądrości i uduchowienia. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Uriel przynosi spokój i miłość, zachęcając Cię, byś szerzyła, szerzył te wspaniałe wartości wśród innych. Duchowa łączność z Archaniołem Urielem pomoże Ci poczuć jedność z całą ludzkością. To stan wysokiej łaski, który przyniesie Ci wolność i radość. Wyobraź sobie, że jesteś ubrana, ubrany w purpurową, złotą pelerynę. I wezwij na pomoc Archanioła Uriela w podniesieniu stanu swojej świadomości. I afirmacja dla Was stanowi jedność z każdym, kto jest pełen spokoju. No i tym teraz pozytywnym akcentem mogą na spokojnie e, zakończyć horoskop dla skorpionów. W porę się zreflektowałam i mam nadzieję, że gdzieś tam to się uzupełniło. Ściskam i teraz papa.